Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dziś porozmawiamy sobie o rejestracji LUCID. Jeśli jesteście przedsiębiorcami i wysyłacie, sprzedajecie swoje produkty na terenie Niemiec, jesteście zobowiązani, aby zarejestrować się w rejestrze LUCID i ponieść opłatę recyklingową. Niemcy to kraj, który bardzo poważnie podchodzi do tematu recyklingu, dlatego warto wpisać się do tego rejestru, żeby w przyszłości uniknąć jakichś problemów czy kar, które naprawdę potrafią być srogie. Wytłumaczę Wam dziś, jak zarejestrować się w tym systemie krok po kroku, aby wszystko było w jak najlepszym porządku. Zapraszam. Ok, pierwsze co, to wchodzimy sobie na stronkę z rejestracją LUCID. Stronkę wrzucam Wam w opisie filmu, także tam spokojnie możecie sobie kliknąć. Słuchajcie, ja łamię sobie język, jak próbuję przeczytać cokolwiek po niemiecku, a wszystkim wokół krwawią uszy, więc postaram się ogarnąć to w jakiś inny, sensowny sposób. Zjeżdżamy sobie na dół i klikamy sobie w rejestrację pod tym pierwszym kwadracikiem. Ona odnosi się do producentów, importerów, do ludzi, którzy sprzedają online, tak więc sprawa idealna dla nas. Klikamy sobie w rejestrację. Ok, i w tym momencie mamy rejestrację. Ja sobie porobiłem wcześniej screeny z rejestracji, którą przeszedłem, żeby teraz było nieco wygodniej, tak więc otwieram je i w pierwszym kroku wypełniamy sobie dane takie jak nazwa firmy, język do komunikacji mailowej. Tutaj macie też dostępny język angielski, więc jeśli ktoś sobie nie radzi z niemieckim, tak jak ja, śmiało można wybrać angielski. Co my tutaj jeszcze mamy? Forma grzecznościowa, tytuł akademicki, imię oraz nazwisko. Przechodzimy do kolejnego kroku i tutaj ponownie wpisujemy sobie formę grzecznościową, imię, nazwisko. Wpisujemy także maila, potwierdzamy go, ustalamy sobie hasło i przechodzimy dalej do kroku trzeciego. Tutaj sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku i klikamy ten przycisk, aby się zarejestrować. OK, pokazuje nam się informacja z potwierdzeniem rejestracji. Właśnie został w tym momencie wysłany do nas link z mailem, mail z linkiem aktywacyjnym. Będzie on aktywny 24 godziny, tak więc od razu przechodzimy do maila, który wygląda mniej więcej tak. Mamy tutaj ten obszerny link, który klikamy i w tym momencie przekierowuje nas znowu na stronę LUCID. Musimy się zalogować, więc klikamy sobie tutaj przycisk poniżej. Wpisujemy sobie nasze dane, klikamy sobie w przycisk poniżej i przekierowuje nas do tej strony. Tutaj musimy uzupełnić sobie parę informacji, między innymi dane adresowe naszej firmy, numer telefonu, Gdzie jest ten numer telefonu? Tu w tym miejscu. Oraz niżej takie dane jak numer NIP lub też, jeśli klikniemy sobie tutaj wyżej w to miejsce, podajemy numer VAT. Tutaj niżej mamy sporo opcji do wyboru, jeśli rozwiniemy to okienko. Jest tu dla przykładu wpisany numer KRS, ale jeśli go nie macie, bo na przykład prowadzicie jednoosobową działalność gospodarczą, wtedy tutaj w tym okienku wybieracie sobie opcję inne, ona jest na samym dole i wpisujecie sobie na przykład numer REGON lub ewentualnie NIP. Mamy też tutaj niżej miejsce na wpisanie danych o urzędzie, który nadał nam ten numer, ale nie musimy go wpisywać, klikamy sobie dalej. Tu w tym okienku możemy sobie dodać upoważnioną osobę, ale również nie musimy tego robić. Przechodzimy do punktu szóstego. I w tym momencie, jeśli mamy markę lub kilka marek, no to możemy je sobie wpisać lub ewentualnie tutaj zaimportować plik. Jeśli natomiast nie mamy żadnej marki, no to wpisujemy sobie tutaj po prostu nazwę naszej firmy, wcześniej klikając w to miejsce. Uzupełniamy sobie nazwę tutaj naszej marki lub nazwę naszej firmy. Dodajemy ją klikając poniżej i przechodzimy do kolejnego kroku. W tym miejscu, jeśli wcześniej byliśmy zarejestrowani w systemie LUCID, możemy tutaj podać nasz numer rejestracyjny. Jeśli nie, zostawiamy to pole puste. Niżej mamy jeszcze do wyboru branżę, w jakiej działamy. Ja sobie tutaj wybrałem handel wysyłkowy. Przechodzimy dalej. Sprawdzamy sobie tutaj wszystkie informacje, czy są prawidłowe. Zjeżdżamy niżej. I teraz słuchajcie. Mamy obowiązek zawrzeć umowę z jedną z firm recyklingowych, z którymi chcemy oczywiście współpracować i te nasze odpady recyklingować. I tutaj mamy opcję do wyboru. Możemy sobie wybrać, że tą umowę już mamy podpisaną, albo jesteśmy w trakcie jej zawarcia. Ja sobie tutaj wybrałem, że jestem w trakcie i zaraz pokażę Wam, jak zawrzeć taką umowę z jedną z przykładowych firm. Po wszystkim zatwierdzamy sobie niżej i dostajemy informację, że się zarejestrowaliśmy i możemy przejść do naszego panelu. Tak więc przechodzimy klikając w ten przycisk i w tym miejscu mamy widoczny nasz ważny numer. Jest to numer rejestracyjny w LUCID. Ten numer będzie nam potrzebny do zawarcia umowy z jedną z firm recyklingowych. Ja mam podpisaną taką umowę z firmą Veolia i na przykładzie tej firmy pokażę Wam szybciutko, jak to zrobić. Przechodzimy więc na stronę firmy Veolia. OK. Link podam Wam w opisie filmu, więc tam też sobie możecie kliknąć. Klikamy sobie tutaj w tym miejscu w kalkulator i tutaj widoczne mamy różne materiały. Musimy oszacować sobie, ile tego materiału i jakiego rodzaju oczywiście sprzedamy z naszymi produktami, wyślemy na teren Niemiec w roku bieżącym. Tak więc dla przykładu dodaję sobie tutaj szkło. Szacuję, że tego szkła wyślę załóżmy 300 kg. Jest to strasznie malutko, ale to tylko przykład. Klikam dalej.
I tu w tym miejscu wpisujemy sobie dane naszej firmy. Ja już ich wpisywał nie będę, chciałem Wam tylko zwrócić uwagę na to, że na samym dole macie miejsce, gdzie podajecie Wasz numer rejestracyjny z Lucid, który macie widoczny w panelu Lucid. Klikacie dalej i dostajecie fakturkę na maila po dniu lub dwóch i ją opłacacie. W tym momencie macie załatwioną firmę recyklingową, ale to nie wszystko. Teraz tą samą ilość odpadów, którą wpisaliście tutaj, musicie wpisać w Lucid, tak więc wracamy do naszego panelu w Lucid. Klikamy sobie tutaj w to ostatnie okienko. Teraz sobie klikamy to środkowe okienko. Uzupełniacie tutaj daty na bieżący rok, czyli jeśli zaczynacie sprzedaż od następnego miesiąca, wybieracie sobie tutaj następny miesiąc. Tutaj wybieracie sobie do końca tego roku. Przechodzicie sobie dalej i w tym miejscu wybieracie firmę, z którą zawarliście umowę recyklingową. Wpisujecie te same informacje o odpadach jak w tej firmie i zatwierdzacie. Słuchajcie, to był ostatni krok, przebrnęliśmy przez całość. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że się to komuś przyda. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie filmu. Zachęcam również do zostawienia łapy w górę. No i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się.